Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Tłumy mieszkańców przywitały lato w województwie łódzkim. W porcie jachtowym w Ostrowie Warckim zorganizowano wiele atrakcji, a jedną z nich była letnia scena disco. A dlaczego rozpoczęliśmy lato właśnie tutaj?
Bo jest to jedno z tych miejsc, które się wspaniale rozwija w ostatnim okresie. Dzięki także środkom europejskim powstaje tutaj naprawdę miejsce, które warto polecić wszystkim mieszkańcom naszego województwa. Przyjeżdżajcie, spędzajcie tutaj czas, bo to jest naprawdę piękne miejsce na naszej mapie. Zachęca nas do tego, żebyśmy aktywnie ten wolny czas spędzali tutaj choćby nad wodą, na łonie przyrody.
Piknik województwa łódzkiego w Ostrowie Warckim był również okazją do spotkania z pierwszym polsko-ukraińskim kołem gospodyń wiejskich działającym przy Łódzkim Domu Kultury. Warszyc to kolejny historyczny pociąg łódzkiej kolei aglomeracyjnej, który uroczyście został zaprezentowany w Radomsku. Samorząd województwa łódzkiego reprezentował wicemarszałek Zbigniew Ziemba. Honorowymi gośćmi wydarzenia byli członkowie rodziny Stanisława Sojczyńskiego-Warszyca. To wspólna inicjatywa samorządu województwa łódzkiego i oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Łodzi przy współpracy z Łódzką Koleją Aglomeracyjną.
Rozpoczynamy proces upamiętnienia Stanisława Sojczyńskiego Warszyca, wybitnego oficera Armii Krajowej, wielkiego patrioty, wielkiego bohatera, wielkiego Polaka.
Barwne, kwieciste dywany tradycyjnie w święto Bożego Ciała mogliśmy podziwiać w Spycimierzu pod Uniejowem. Każdego roku tego właśnie dnia miejscowość odwiedzają tysiące osób z całej Polski. Była to pierwsza uroczystość od czasu, kiedy spycimierska tradycja układania dywanów kwietnych została wpisana na światową listę UNESCO. Boże Ciało jest uroczyście świętowane w Spycimierzu już od ponad dwustu lat. O tym, jak ważna jest współpraca rządu z samorządami, rozmawiano podczas panelu zorganizowanego w Spale przy okazji siedemnastego Zjazdu Klubów Gazety Polskiej. W dyskusji wzięli udział minister rozwoju i technologii Waldemar Buda, wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński, marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber oraz marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski. Grzegorz Schreiber podkreślał, że w regionie łódzkim dobrym przykładem współpracy rządu z samorządem jest likwidacja białych plam komunikacyjnych, między innymi poprzez tworzenie połączeń autobusowych oraz inwestycje w infrastrukturę i tabor kolejowy. Ponad dwa i pół tysiąca maluchów z dwudziestu pięciu przedszkoli w całym województwie przez ostatni rok poprzez zabawę uczyło się języka angielskiego w ramach pilotażowego projektu Łódzkie Dwujęzyczne. Cykl zajęć podsumowano w Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Łodzi. Władze samorządu województwa zapowiedziały, że projekt Łódzkie Dwujęzyczne będzie kontynuowany.